O nie! Nie, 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 nie! Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Co tu się dzieje? Tam jest ten gościu z początku gry. Boże święty, co to się dzieje? Jeju, ja będę mieć jakieś koszmary po tym. O tym mędziaku, a ten drugi? Emocje jak na grzybach. No to gramy w następny poziom. Jest to <laughs> Grób Qualopeca. Grób Qualopeca. Dobrze, bądźmy poważni. Grób Qualopeca. I co my tu mamy? Dużo czerwieni. O, ho, ho. Pierwsza dźwignia. Ale teraz była łapka zamiast wykrzyknika. Coś się o, co to jest? Jakie to są dźwięki? To naprawdę można dostać zawału. Ja nie jestem fanką ani horrorów, thrillerów, nic z tych rzeczy. <laughs> Więc mnie łatwo przestraszyć. Ale okej, idziemy tutaj w pierwsze drzwi. I mamy do wyboru trzy drogi. Widzę, że są jakieś symbole na górze. Jest taka kura, tak jakby głowa z koroną i też taka głowa, ale z boku. Zobaczmy. Tutaj nie ma podpowiedzi. Tu też nie ma podpowiedzi. To ja teraz tam nie będę szła. Pójdziemy sobie w następną stronę. Tutaj jest kura. Tutaj jest kura. A co jest tam? Jakaś muzyczka. Jeju, ja będę mieć jakieś koszmary po tym. No dobra. O nie! Nie, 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 nie! Uciekamy, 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 uciekamy. Emocje jak na grzybach. <laughs> Dobra, to następna. I co? I zamknęła się brama. Czy tam jest... To jest ten artefakt. Czyli to będzie ostatni poziom, bo tak jak mieliśmy tego kola z Natlą, to ona nam powierzyła zadanie, aby właśnie zdobyć ten artefakt starożytny, ten dysk. Idziemy do pierwszej furtki. Ja tu już będę strzelała, bo naprawdę... O!
Dojdziemy sobie kawałeczek. No dobra. Co się stanie, jak tą dźwignię przesunę? Przesunął się blok. Ale z mojej perspektywy to za dużo nie zmieniło, bo ten drugi blok by mi się przydał. No nic, to schodzimy na dół, ale jestem gotowa, że tu będzie jakiś potwór na mnie czekał. Nie, nie ma potwora, ale tam jest jakieś ciemne wejście. Strzelamy. I tak jest ciemno, to przynajmniej sobie rozświetlę drogę. Okej. Doszłam tutaj. O! Patrzcie. Tutaj da się na górę skoczyć. Jeszcze raz. Teraz się udało. Dobra. Wspinamy się na górę. To jest bardzo ciasno w tych korytarzach. Ale no, atmosfera jest już bardziej poważna niż w poprzednich poziomach. Co jednym mogłoby się podobać, a innym nie do końca. Mamy dwie możliwości, żeby zejść. Jedna możliwość jest, aby tutaj jakoś się doczołgać. Ale spróbujemy sobie najpierw tu. Co nas tutaj czeka? Tak ostrożnie tam zaglądać. Aha! Tu się po prostu te drzwi otworzyły. Dobra, czy jest taki jakby skrót, że nie będę musiała znowu iść taki duży kawałek, tylko tutaj jest skrót. Gdybym nie udało mi się doskoczyć do tej platformy, ale nie powinno być problemów.
I takich oto właśnie problemów nie ma. Aha. Okej. Czyli jednak muszę najpierw... A jejku, no właśnie to jest super w Tomb Raiderze, że ta gra to nie jest tylko bieganie i zabijanie potworów, ale rozwiązywanie zagadek. I to jest w sumie <laughs> i najfajniejsze i najgorsze w tej grze, bo ja lubię te zagadki, lubię się nakombinować przy zagadkach, ale nie lubię, jak już jest uczucie frustracji. <laughs> Ja już tu strzelam, bo jak mi tu wyskoczy jakiś... Nie wyskoczył. Kolejny dinożarł. Dobra. Udało nam się przesunąć ten drugi blok. Więc teraz wracamy, żeby przesunąć ten pierwszy blok i będziemy mieć drogę dalej. Ale mam przeczucie, że ten poziom będzie długi. Długi jak miesiąc, cienki jak wypłata. <laughs> I jest tam kolejna dźwignia. Podejrzewam, że ta dźwignia otworzy nam... Ja się tutaj zapiszę. Że ta dźwignia otworzy nam tą pierwszą bramkę. Jejku. Naprawdę mega creepy. Ciekawe, ile jest sekretów w tym poziomie. O! Boże święty, co to się dzieje? Gdzie jest ten potwór? On tu gdzieś biega. Ja ciebie słyszałam, ale cię nie widzę. Dobra. Ja wam mówię, że ja tutaj na zawał <laughs> zejdę. Naprawdę. Przecież to jest jakieś...
<laughs> Jest naprawdę śmieszne i przerażające jednocześnie. Dobra. Mamy pierwszą kratę mamy otwartą, ale chciałam zobaczyć, ile jest sekretów. Tylko 3. Na razie mamy 0. Uff, no to biegniemy na wprost. I co nas tutaj będzie czekać? Ten pachołek jest taki jakiś dziwny, ale ja się też rozglądam, czy byłyby tutaj... Nie da się tego pachołka ani zniszczyć, ani przesunąć. Ale to chyba za dużo wymagam od pierwszej części. No ale to przecież widać, że tu jest ruchoma podłoga. I tam jakiś trupek leży. Słyszę. Oho, ho, ho! Głodne wilczki tam biegają. Czy ja mogę je zestrzelić stąd? Nie. Ja muszę z tymi wilczkami się rozprawić. Ale tu jest dużo miejsca. Ej, naprawdę. Ja tą grę pamiętam jako trudniejszą. Bo tutaj jednemu panu się nie udało, drugiemu też nie. No widocznie bez naboi tutaj przyszli. Ale nie przyjmujemy do siebie scenariusza takiego, że skończymy tak jak oni. Ale gdzie tutaj jest wyjście? Może się któraś z tych ścian rusza? Może to jest blok do... Jak ja mam stąd wyjść? O! Kurczę, ale ta Lara jest silna. Ale faktycznie, patrzcie, tutaj jest takie kółeczko na dole, sugerujące, że można tym poruszać. No dobra, no to idziemy dalej. Tu leży apteczka?
Opuścimy się. Jest apteczka, ale wśród kolcy. Hyc. I hyc. O nie! Muszę wczytać grę. Na szczęście nagrałam się tutaj. Tylko muszę tą apteczkę wziąć, ale nie wiem, czy jakaś była aktualizacja między moimi nagrywkami, bo były wykrzykniki, a teraz są łapki. Ale chyba te łapki nawet lepiej wyglądają, są takie bardziej subtelne, no bo wykrzyknik to tak bardziej uwaga, uwaga, a jak jest łapka, to dotknij mnie, <laughs> weź mnie, podnieś. Dobra. I mamy trzeci. Okej, rozumiem, że ten klocek jest tutaj dlatego, że ja muszę to wepchać do środka. Po lewej stronie widzę, że jest kolejny, którym mogę ruszać. No nie, no tutaj się prosi o sekret. Gdzie ja spadam stąd? Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Lepiej nie. Lepiej nie. Okej, mamy wszystkie trzy bramy otwarte. Ja już strzelam. Może tutaj? No nie. Ale tu jest dużo miejsca.
Czy się tu rozejrzymy? O! Patrzcie, tam są jakieś drzwi świecące. Jak ja tam mogę się dostać? Czy ona tak doskoczy? Patrzcie. Jest! Mamy pierwszy sekret. Ojejku! Tu się podłoga zawala. Ale by było. To taki sekret z pułapką. Dobra, to jest hit. Drugi sekret jest w sekrecie. I musimy <laughs> zejść trochę niżej. Tutaj mamy naboje. <laughs> Naprawdę, kto to wymyślił? Oni są naprawdę geniuszami, geniuszami zła. No i super. No bo właśnie ja bym chciała te sekrety sama znajdywać i dopiero te brakujące wyłapywać gdzieś w internecie. A ten? O ty mędziaku! A ten drugi? A ten drugi się nie rusza. Tam jest lampa. I tu jest ten kłalopek. Jest to przywiązany? Jejku, może jakiś mutant to był. Dobra, to bierzemy artefakt. Co tu się dzieje? I co, i ty się obudzisz? Nie, nie obudził się. No dobra, włączyła się muzyczka. Włączyła nam się muzyczka, czyli rozumiem, że wzięcie tego artefaktu sprawiło, że tutaj się to wszystko burzy?
Wow, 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 wow. Halo, halo. Dobrze, mamy artefakt zebrany. To mamy chyba Peru zakończone. Wracamy do domu. Odpocząć. I co? Jak myślicie? To będzie koniec gry? A to jeszcze tutaj możemy... Hej, ktoś mnie... Tam jest ten gościu z początku gry, z którym rozmawialiśmy. Czemu on do mnie strzela? Ale... Czy ja przy okazji znalazłam... Znalazłam sekret! Znalazłam sekret! Nie, no dobra, skupimy się na zestrzeleniu tego gościa, bo wygląda na to, że ktoś tutaj nas chciał wyrolować. No tak, to by się nam spinało, że zgodziliśmy się na bardzo trudną misję i oni nam nie chcą zapłacić, tylko chcą nas zabić. No nie, no z Larą się tak... Z Larą się tak nie gra. Ja stąd przyszłam, prawda? No tak, widzę, że to jest pasek życia tego ziomka. A strzelaj sobie, ja mam apteczek zebranych przez ostatnie poziomy tyle, że mi możesz cmoknąć co najwyżej. Co najwyżej mnie możesz cmoknąć. On za mną będzie szedł? On za mną... Dobra, niech on sobie tam siedzi. Ja sobie tutaj pochodzę.
Tutaj jak szliśmy do tej walki z dinozaurem, to jest apteczka, więc warto było tutaj zajrzeć, chociażby po apteczkę, ale nic innego tutaj nie znalazłam. Więc może na tego pana użyjemy sobie lepszą broń. Mamy 12 naboi do shotguna. Myślę, że ta walka nie będzie trwała długo, mając taką broń przy sobie. Dzięki, Bolek.
Well, you have my total attention now. I'm not quite sure if I've got yours, though. Hello?
I'll heel and hide you to a barn door yet.
Of course.
You and that driveling piece of the Scion. You want to keep it so bad, I'll harness it right up your...
Poprawili też wideo
Wait. We're talking about the artifact here?
Damn straight we are, right up.
Hold on. I'm sorry. This piece, you say. Where's the rest?
Miss Natla put Pierre DuPont on that trail.
And where is that?
Pierre Dupont.
Ha! You ain't fast enough for him.
<laughs> Czy oni sobie zdawali sprawę z tego, jak to brzmi po polsku?
So you think all this talking is just holding me up?
I don't know where his little jackrabbit frog legs are running him to. You'll have to ask Miss Natla.
Dobra, czyli drugi gach pani Natli. A gdzie on to się patrzy? A gdzie? No i bardzo dobrze, z pół obrotu.
Thank you. I will.
O, i mamy koniec. No to super. To lecimy dalej. Jesteśmy w mieście. Ucinamy tutaj gilotynę? Nie, to jest winda. O! No na taką przejażdżkę windą chyba bym się nie zgodziła za żadne pieniądze. Niebo jest czerwone. To nie może nic dobrego zwiastować. Natla Technologies. Czyli może ta Natla potrzebuje ten artefakt do jakiejś starożytnej technologii, żeby ją wykorzystać.
Relocated now to St. Francis's Folly and new temptations torment me. Rumor amongst my fellow
Brothers is that in Beneath our monastery is the body of Tihocan, one of the three legendary rulers of the lost continent Atlantis, and that with him lies his piece of the Atlantean Scion, a pendant divided and shared between the three rulers, which curbs tremendous powers.
Pod naszym klasztorem pochowano Tichoteka.
Powers beyond the Creator himself. My toes sweat at such possibilities, lying so close to my mortal self. Each night I beat myself rid of these fantasies, but it is indeed a test.
Pierre, you litterbug.
<laughs> Fasolki jadł Pierre.